Cześć! Oliwia zrobiła spadówę do Gosi i niech sobie robi co chce. Jezu. A my dzisiaj mamy dużo do zrobienia, jest sobota, więc do akcji. Ula ma to ciągle z tym pobudzeniem do zrobienia. A, Bartek ma dokładnie taką samą aspirację jak ona, więc w sumie... Ojej, zwierzok jest głodny. Nie zapominajmy o zwierzoku tym razem. Znaczy, ojej, to jest Lesia. Nie mogę się przyzwyczaić. <laughs> Tak, więc Bartek to sobie musi tylko ćwiczyć i w ogóle. A dziewczynki zdobywać przyjaciół. Aha, dobra, umiejętności społeczne i najlepszego przyjaciela. To może niech one się razem ze sobą nawzajem zaprzyjaźnią? Można tak? Żeby najlepszymi przyjaciółkami były? W sumie ty z Amandą bardziej masz lepszy kontakt, a ty też. Dobre przyjaciółki. Myślę, że to będzie w sumie może trochę pójście na łatwiznę, ale chociaż się uda. Okej. Narysuj dwa obrazki w stanie zainspirowania. A skąd ja ci wezmę stan zainspirowania? A, już wiem. A, jesteś rozbawiona, więc cię nie zainspiruje nic. Zresztą gdzie te obrazki? A, masz tutaj. O, to wiem, co zrobimy. Przecież możemy lampkę przenieść do waszego pokoju. Co za problem. Przecież ona idealnie w ogóle tam pasuje kolorystycznie. O, proszę bardzo. Coś mi mówiliście o lampie na tego potwora spod łóżka. Ale nie wiem, w ogóle nie wiem, jestem nubem, nie umiem znaleźć w ogóle czegoś takiego. Nie wiem, o co chodzi. Chyba że to weszło w jakichś akcesoriach, których nie mam. Mogło tak być. Ojej, ojej, Ula, czy ty to wypełnisz kiedyś, jak ty taka jesteś zawsze niewygodna po tych ćwiczeniach? Okej. Aha, bo ty miałaś z Amandą się zaprzyjaźnić, a Amanda jest zajęta sobą. Co ty tam? No to może wy jednak się między sobą się zaprzyjaźnijcie, tylko może się ubierzcie obie. A, ty jesteś ubrana, okej. Co ćwicz śpiewanie? Nie. Pięknie. Dobra, wszystkie przyjazne, które mogą być. Baw się w udawanie, cokolwiek. <laughs> Żartuj o smarkach. Okej. No dlaczego nie jesteś pobudzona?
Roshpa.
Co cię jeszcze może pobudzić? Czasami oświetlenie w domu pobudza. Ale co jeszcze? Może herbatka cię pobudzi. Spróbujmy parujący żeńszeń? To brzmi, jakby miało ją pobudzić. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie na skupienie bardziej. Kurde, teraz ja nie wiem, co to na pewno nie na uspokojenie. Zdrowa zielona herbata. Może czarną smołę sobie zrób, może to cię pobudzi. Dobra. Bo to jest chyba coś w rodzaju kawy, więc... Gosia nam robi pompki przed domem, okej. O! No i to rozumiem. Ale to zjedzenie jedzenia. Nie, ale to nie herbata cię pobudziła. No dobra, no to nie, to już nie rób tej herbaty. Dobra, może być to. Dawaj, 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 dawaj. To ma być przez 2 godziny? A nie, tutaj na granicy możliwości. Przez godzinę, okej. Bartek, nie rozpraszaj jej, no spaduwa stąd. Idź stąd. Ona ma ważne rzeczy do zrobienia. No i co? Dobre przyjaciółki. No nie obrażaj, Drago, tylko gadajcie. Ula! O! No tak, jeszcze takie coś jest, zapomniałam. Jezu. Nie przesadzaj. Ten się flirciarski zrobił od telewizji. Zaproponować komuś stały związek. No już jesteście w stałym związku, no o co chodzi? Znaczy wiem, że można być z wieloma simami, ale no bez przesady. Jak nie masz co robić, to weź się roślinkami zajmij. Dobra, Ula się mega zmęczyła. O, dobra, udało się, już nie trzeba. Uprawiaj jogging przez łącznie 2 godziny, spędź 10 godzin na świecie. Okej. To teraz ugotuj coś. Może przyjaźń po grób. Czy to zadziała?
Lino.
<gasps> Wow! Okej. Czyli to działa. Aha, to już ma następny poziom. A ty... Aha, jeszcze moment. Okej. Zaprzyjaźnij się z trzema innymi dziećmi. Czy ja znajdę tyle dzieci? <laughs> Zaprzyjaźnij się z dwoma dorosłymi. Osiągnij 10. O Boże. <gasps> Jest jakieś inne dziecko. Uwaga! <laughs> Jezu, podobna jakaś do kogoś. Małgorzata Kaczmarczyk. Kto to miał się przyjaźniać? Przyjaźniać się? Helenka miała się przyjaźniać. To powitaj Gosię kolejną.
Gara.
Ale ma głos niski.
Eva Embo.
Ej!
Indo. Nay.
No wiesz co, Dorotka? No w końcu. Jezu, rysuj, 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 rysuj. O! Ty już to wypełniłaś. Kiedy? 5. poziom umiejętności kreatywnych. No to sobie rysuj. Baw się trzema zabawkami. Czy my mamy tyle w ogóle? Nie no, chyba tak. No jeśli domek się naprawi. Kurde. Co ty magikiem jesteś jakimś? Postukał, postukał i nagle się wzniósł dom. Szybkie to było, Bartek. No nie, no i poszła sobie... No nie błagaj o zabawki! O Boże. Okej. Jak taka jesteś pobudzona, to pozmywaj. Dobra, to tego misiaczka trzeba ci dać. Kto ma misiaczka? Ty masz misiaczka. O! To się pobaw teraz misiaczkiem. Drago też się liczy jako zabawka, okej. Nie. Drago chyba się jednak nie liczy jako zabawka. Przykro mi. Ale domek dla lalek raczej się liczy. Jeszcze chyba to się liczy. Zaprzyjaźnij się z dwoma dorosłymi. No twoja mama już jest twoją przyjaciółką i to się chyba nie liczy. Z Bartkiem możesz się w sumie zaprzyjaźnić. Gdzie on jest? No! Helena, no!
Weź ją skrzycz czy coś. No właśnie. Nakręć? Serio? Jeszcze ją nakręcasz, żeby więcej rozwaliła? Zgań.
Chorby Pumba. Wanu.
No. Niech wie, że źle zrobiła. A kto tam śpi? Amanda, no ty już spać poszłaś. Ojejku. O Boże, już jest 23. Dobrze, to spać idziemy. O Jezus, znowu ten potwór, no nie wytrzymam. I to zawsze Dorota ma tego potwora, ja nie wiem. No nie budźcie wszystkich, no Jezu. Bartek tam idź tam spać. Nie jesteś ich ojcem, co cię obchodzi. <laughs> No już? No przecież nie ma już, no. No przecież opryskała ci już. Boże, no te dzieciory. Graj na instrumentach łącznie przez 5 godzin, ale ciebie nie stać na instrument póki co. Narysuj na stoliku do zabawy wszystkie 5 rodzajów obrazków. Okej. 10. poziom umiejętności kreatywnych. No dobra. Okej. No dobra, skoro tak, to można by było... I tak Bartek musi ćwiczyć w siłowni, to można by było pójść gdzieś po prostu w niedzielę sobie. Tylko jak zostanie posprzątane i w ogóle. Ojej! Mieszko urósł. A może będziemy mogli go ze sobą zabrać? W sumie mogliby się zaprzyjaźnić z dziewczynami. Do siłowni chciałam iść. Okej. No dobra, Oliwię też możemy ze sobą wziąć. Aha, tylko tyle można? No dobra. O, zapomniałam, że ta siłownia jest taka mała. O Boże, a kto to przyszedł? <laughs> Mikołaj Bożyk? Nie pamiętam, żebym dodawała nazwisko Bożyk, ale mogło tak być. Mimo że ja już nie pamiętam, tam tych nazwisk to było z 400 coś. Więc mogło tak być, że dodałam Bożyk. Ja to robiłam jakoś późno w nocy. Jędrzej Wróbel, ale piękne nazwisko. Jezu, ile tu ludzi. Normalnie tłum. O, widzę jakiegoś dzieciora. Atakujcie go. Tobiasz Antosiak. Okej, Tobiasz. Będziesz naszym przyjacielem teraz. Kurde, ale się ten, ale musiało mu... No, musiały połechtać jego ego, kurde, dwie się rzuciły na niego od razu. Dobra, coś tam sobie gadajcie.
Ej, w sumie nawet ładniutki on jest. Chyba się dogadują. Helena chyba najgrubsza z nich trzech jest. Ej! No co wy? No nie kpijcie z siebie, no z Rudym macie gadać, a nie.
Oh.
O! Okej, szybko. Coś ciężko im idzie to zaprzyjaźnianie się. Niby się dogadują, ale jakoś tak... Jakoś tak... Opornie idzie. W kolejce się ustawiają, żeby go przytulić. On naprawdę się musi świetnie z tym czuć.
Rano Sparhip.
Okej. Fajnie, że Helena ma już 10. poziom, a Dorota dopiero 7? Kurde.
Miku.
Ej, no nie bądź niemiła, no. Helena! Helena, do domu idziesz.
Jong.
Już nic z ciebie nie będzie dzisiaj.
Zoko.
Dobrze, wy jeszcze powtórzcie wszystkie możliwe interakcje. Spróbujcie się zaprzyjaźnić.
Larnoy Slosh.
No dobra, idź do domu.
Noi Markel.
Poszłaś sobie i wreszcie mógł piernąć. No dobrze, to teraz niech sobie zjedzą, pobawią się, odpoczną, popłoną. Bo za nami aktywny weekend. Tak, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dużo się działo, pewnie dużo wycięłam, bo byłoby za dużo powtarzanych rzeczy i w ogóle... I Dorotka je powietrze, bo czemu nie? I no. Dziękuję bardzo za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, mam nadzieję, że się ruszam. I widzimy się w następnym. Pa!